Cześć, witajcie w mojej kuchni. Dziś pokażę Wam, jak przygotować ekspresowe guacamole. Zapraszam.
Przygotowanie jest bardzo proste. Tutaj mam już obrane jedno awokado. Do tego dodajemy moje guacamole już prawie gotowe. Na sam koniec dodaję jeszcze posiekaną świeżą bazylię i gotowe. Idealne na kanapki, na śniadanie, czy też na kolację, do wafli ryżowych, jak kto woli. Polecam Wam serdecznie, wypróbujcie przepis. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam smakowało, jak Wam wyszło. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, zostawcie kciuki w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!